Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Damian Bugański z tej strony, kłaniam się. Zaczynamy rozrusznik poranny za osiem sekund. I pierwsze ćwiczonko krążenia biodrami, czyli trochę jak na W F-ie. Głowa w miejscu, stopy w miejscu i kręcimy biodrami. Przy czym jest taka różnica odnośnie tego, co było na W F-ie, że tu jeszcze staramy się pracować miednicą, czyli miednicę prowadzimy od tyłu pochylenia do przodu pochylenia, czyli wykręcamy ją troszkę, jakbyśmy chcieli no, potańczyć. Czyli nie ma być tak jak robot, tylko tak trochę bardziej jak tancerz, przy czym ja jak patrzę na siebie, to widzę zdecydowanie, że to jest jak robot. I to taki nie do końca działający w fazie, w fazie testowej, także staraj się popracować tymi biodrami nieco bardziej giętko i elastycznie niż ja. Popracuj w pełnym zakresie ruchu i tyle. I tak sobie popracuj jeszcze przez dwadzieścia trzy sekundy, a ja, jeśli jakimś cudem akurat dziś jesteś pierwszy raz, to przypomnę, że tych odcinków tutaj, tej serii Rozrusznik Poranny jest bardzo dużo, już ponad sto pięćdziesiąt odcinków, więc możesz robić codziennie inny zestaw i naprawdę będzie co robić na wiele dni, ale jeśli jesteś tutaj regularnie, no to to piątka dla Ciebie, bo właśnie regularność buduje sprawność, także rób to regularnie. Ok, zrobione. I teraz, gdy krążyliśmy obręczą biodrową, to teraz sobie pokrążymy obręczą barkową, a tak naprawdę będziemy pracować odcinkiem piersiowym kręgosłupa, więc założysz sobie ręce na barkach i będziemy robić krążenia. Więc do zgięcia i do boku, do zgięcia i do boku. I teraz staraj się nie ruszać odcinkiem lędźwiowym. Tam niech to wszystko będzie, powiedzmy, takie zablokowane, zabetonowane w odcinku lędźwiowym w pośladkach, a tym odcinkiem piersiowym właśnie skłon, rotacja, wyprost, skłon, rotacja, wyprost. I tak sobie pracuj jeszcze przez dziesięć sekund i wtedy będziemy mieli zmianę strony. dwa, jeden, super. I zmień stronę. Możesz oczywiście jakby robić też co kilka obrotów zmianę strony dowolnie, to jest tak naprawdę bez różnicy, ale chodzi o to, żeby zaakcentować ruch w każdym kierunku, więc pracujemy sobie nadal jeszcze piętnaście sekund, czternaście i rozrusz, <laughs> rozruszujemy, ruszamy naszym kręgosłupem, żeby, żeby po prostu był elastyczny, żeby był elastyczny, mobilny, ale też przy okazji silny.
Super, zrobione. Ćwiczenie zaliczone i teraz będziemy sobie działać stawem biodrowym, stawem kolanowym. Równocześnie będziemy pracować nad równowagą. Będziemy sobie stać na jednej nodze i będziemy robić krążenia. Więc dzisiaj dużo tych krążeń, już trzecie ćwiczenie z krążeniem, no ale dobrze. Więc zaczynamy. Stoisz na jednej nodze i zwróć uwagę, akcentuję ruch od stopy i obszernie, czyli zarówno ten staw skokowy, jak i staw kolanowy. Trochę w jedną, trochę w drugą, trochę w jedną, trochę w drugą i po trzydziestu sekundach będzie zmiana strony. Fajne, równoważne ćwiczenie. Jeszcze dziesięć sekund wytrzymaj, staraj się nie przewrócić. Ja wiem, że może cię tutaj troszeczkę chwieje, ale staraj się chwycić stopą podłogi. trzy, dwa, jeden i ekstra. I zmiana strony. Druga noga robi dokładnie tą samą robotę. Może tak być, że na jedną stronę będzie ci troszeczkę łatwiej, na drugą troszeczkę trudniej. Nie przejmujemy się tym zupełnie. Na przykład to, co możesz zrobić, to na drugi raz, gdy będziesz robić rozrusznik, zacznij od strony, która ci idzie gorzej. Generalnie zwykle zaczynamy od strony, która nam idzie gorzej, która jest słabsza, żeby skoncentrować się na właśnie poprawnej pracy tą słabszą stroną. Także tyle. Zrobione. Zrobione kolejne ćwiczenie i za chwilę mamy już ramiona, dalej pozycja stojąca i będziemy sobie robić po prostu dynamiczne, luźne, swobodne wymachy przodem. Jedna ręka do góry, druga do dołu i tak na zmianę. Więc bardzo proste ćwiczenie, ale też efektywne. Więc tylko napnij brzuch, napnij pośladki, staraj się nie wyginać w lędźwiach, to jest istotne. Nie wyginaj się w lędźwiach i pracuj lewa, prawa, lewa, prawa. Taki raczej dynamiczny ruch. I tak przez jeszcze czterdzieści pięć sekund. Ja oczywiście przypomnę, że w komentarzach sprawdzam obecność, więc jeśli robisz ten rozrusznik, to napisz obecny, obecna, jestem, dzięki, cokolwiek napisz, zostaw kciuka w górę, udostępnij, jeśli możesz, żeby więcej osób tutaj do nas przybywało. Ale zdaję sobie sprawę, że tak to jest z takim czymś, że jakby jeśli materiały są raczej edukacyjne, prozdrowotne, jeśli wymaga to od nas jakiejś pracy, jakiegoś wkładu, zaangażowania, no to te materiały nigdy nie będą się tak dobrze klikać jak jakiś tam chłam czy jakaś rozrywka w necie. Także no, wyświetleń tutaj wielkich nie będzie, ale wiem, że robi to kilka tysięcy osób w Polsce i pewnie za granicą, więc dla tych osób warto. Jeśli ty to robisz, to serdecznie cię pozdrawiam i cieszę się, że jesteś. Ok, zrobione. I teraz widzisz już ostatnie ćwiczenie na dzisiaj i to będzie przejście z głębokiego przysiadu na palce albo na pięty i tak będziemy sobie przechodzić, czyli głęboki przysiad pełny na całej stopie i wyjście na palce. Ok, no to przyjmij pozycję, jesteś już w dole i wychodzimy sobie na palce, a później pięty do ziemi i za chwilę znowu na palce.
Nie śpiesz się, powoli rób te przejścia, raz jedna, raz druga strona i bardzo wolno. Staraj się akcentować każdą pozycję tak, żeby mieć uczucie, żebyś ty miał, żebyś miała kontrolę nad całym ciałem i właśnie dzięki temu będziemy promować mobilność bioder, mobilność stawu skokowego i również mobilność, elastyczność kręgosłupa. To też jest ruch, który ten kręgosłup nam pięknie przepracuje. To jest taka fajna pozycja do odpoczynku. Ja bardzo dużo mówię o tym głębokim przysiadzie, że to jest taka pozycja, którą powiedzmy każdy zdrowy, sprawny człowiek powinien być w stanie osiągnąć. I oczywiście tutaj rozstaw stóp może być różny, szerokość ustawienia nóg i tak dalej, ale raczej każdy powinien być w stanie do tej pozycji dojść, chyba że ktoś jest po jakiejś poważnej kontuzji, no to wtedy jest inaczej. A tymczasem co? Tyle, mamy to zrobione, więc widzimy się jutro, a na dzisiaj to ja się żegnam. Pozdrowienia, do zobaczenia jutro, cześć.